Siema, jestem Marek. Dzisiaj Stu podejmie się wyzwania i spróbuje zostać moim służącym przez jeden dzień. Czy jesteś chętny, aby podjąć się tego wyzwania? Jak widzimy, Stu się zgodził. Chciałbym zaznaczyć, że przed nagraniem tego filmu specjalna ekipa szkoliła Stuarta przez trzy dni, także mam nadzieję, że poradzi sobie z tym zadaniem. Więc na samym początku wypadałoby się ubrać, zresztą miałeś o tym mówione na szkoleniu.
Ja jestem ubrany.
Ubieraj się tak, jak powinieneś się ubrać jako mój służący i idziemy.
Aha. Dobra.
Aktualnie mój kanał jest najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce, ale nadal około czterdzieści procent osób, które ogląda moje filmy, jeszcze nie subskrybuje mojego kanału. Moim zdaniem jest to trochę nie w porządku w stosunku do mnie, bo oglądacie moje filmy i nie dajecie nic od siebie. Zatem jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału i oglądasz ten film, to koniecznie to zrób. Tutaj jest czerwony przycisk. Wystarczy, że taki sam czerwony przycisk klikniesz tam na dole. Służący, chodź. O, jak ładnie się słucha. Wychodzimy zaraz, nie?
Dobra.
Jakie dobra? Panie lordzie!
Panie lordzie. Dobrze.
No. Nie zapomniałeś o czymś?
Tak jest, milordzie. Yy, jakaś muzyka, milordzie?
Zapomniałeś o czymś, czy nie?
Zapomniałem, milordzie. Jakaś muzyka, milordzie?
Nie.
Przepraszam, milordzie. Jedziemy, milordzie.
Okej, jedź. Gdzie ty je... Do przodu! I po prawej stronie.
Przepraszam, milordzie.
Czemu ty po lewej jedziesz?
Do galerii, milordzie.
Tak, do galerii. Po prawej stronie!
Aha, bo my w Polsce, milordzie. Przepraszam.
To skąd ty jesteś, człowieku?
<laughs> Ja z Anglii jestem. No dobra, czyli na tamtą stronę.
Tak, po prawej stronie. No dawaj szybciej, jedź!
Tak jest, milordzie.
Szybciej! No szybciej!
Tak jest, milordzie.
Ile będziemy jechać? Jedziesz pięćdziesiąt na godzinę. Tutaj można dwieście jechać.
Można dwieście, milordzie.
Tak, można.
Tak jest, milordzie.
Jedź.
Jak mija dzień, panie lordzie?
No troszeczkę mnie już zdenerwowałeś. Nie wiem, jak oni cię tam wyszkolili.
Pasem, lordzie.
Jedziesz aktualnie na nakazie w prawo.
Tu mam jechać, milordzie.
Tak, na lewy pas.
Skręcam już w lewy pas, milordzie.
Przejechałeś po ciągłej.
Przyjechałem pociągiem, milordzie. Wjeżdżamy na parking.
I tutaj wjedź na parking. Przeczytaj napis.
Witamy
Witamy kogo?
Lorda Kruszwila.
Galeria Mokotów, milordzie. Proszę. Mogę? Jasne. Popraw to. Dawaj, dawaj. Coś wpadło oko, milordzie? Jeszcze nie. Jeszcze nie. Panie lordzie, to pan bez kolejki. Dzień dobry, przedstawiam pana lorda Kruszwila. Czy jest możliwość wynająć całej hali na Deadpoola dwójkę o siedemnastej trzydzieści? Nie ma. A późniejsza godzina? No dobra, to później przyjdziemy. Dobrze, czyli załatwiłem.
Ty, ale wiesz, że ja jem sushi z dziewic. Nie załatwiłeś?
No nie można tak w publicznych miejscach, panie lordzie.
Dobra, trudno.
Tym razem będziemy musieli odpuścić. Załatwiłem tak. Tutaj jest z zapiekanym yy, krewetką, kurczakiem, łososiem i tuńczykiem.
No to ja chcę z łososiem.
I co?
A, przepraszam, zapomniałem.
Nie.
Sosy.
Nie, nie sosy.
Sosy załatwiłem specjalnie. Wasabi.
Nie. No domyśl się, co powinieneś zrobić? Tak, tak. Nie. Słuchaj, bo będę ci punkty odejmował za to. Tak, tak, dobrze.
Sosik jakiś. I jak? Najadłeś się, idziemy do domu.
W sumie to się najadłem. Także idziemy. Ty, zejdź mi stąd. Zejdź z dywanu. Co to ma być?
No nie wiem.
Wiesz, co w tej sytuacji zrobić?
N- nie wiem.
Czytałeś zbiór przepisów?
Czytałem, ale nie wziąłem rzeczy ze sobą. Mam tylko ze sobą...
Punkt cztery tysiące dwieście trzynaście.
Tylko mam...
No dobrze. No do dzieła.
Tak jest, milordzie. Przepraszam, milordzie. Przepraszam, milordzie.
Kurde. Ty, ale co ty robisz? Czemu ty na telefonie siedzisz?
Ale lo- milordzie, to zajmie długo.
Odłóż go. Oddaj mi go. Dostaniesz po pracy.
Ale jedną ręką.
Po pracy dostaniesz. Już, szybciej. Nie będę tutaj wieczność czekał.
Tak jest, milordzie.
No dawaj, rób to szybciej, już ciemno jest. Zobacz, no. Sześć godzin już tu jesteśmy, ile ty możesz to robić?
Przepraszam, panie lordzie.
No streszczaj się, no. Ja chyba zamówię sobie zaraz tutaj jakąś limuzynę, żeby mnie do domu odwieźli. Ja ciebie tutaj zostawię, wrócę do ciebie rano, ale ten filmik chyba już muszę skończyć. Także widzowie, w ramach gratisu zasubskrybujcie kanał Stu, bo dzisiaj nie dostanie ode mnie wypłaty.
Ja, jak to nie do...
Po prostu nie zasłużył sobie, nie zasłużyłeś sobie na wypłatę. Zobacz, co ty robisz.
No.
Jak to nie dostanę wypłaty?
Sześć godzin tu jesteśmy, nie ma żadnej wypłaty.
A mam to dalej robić, czy nie?
No tak, rób to dalej. Także zostawcie subskrypcję u Stu, zasubskrybujcie mój kanał oraz zobaczcie moje poprzednie filmy. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.
Ej, serio mi nie zapłacisz za to?
Nie, nie zapłacę ci.
Już prawie skończyłem.
Kamerzysta, kamerzysta wzywaj limuzynę.
Już prawie skończyłem.
Nie gadam z tobą, cześć.
Prawie skończyłem! Marek!
A gdzie jest dywan? Dobra, zamawiaj kierowcę i służącego innego.
Co? Czy psa?
To samo zrób.
A nie psie? A nie psie. A nie psie.